Siemano guys, z tej strony SERQ, Camemberku lub jak wolicie jajko, a my sobie lecimy dalej w I am on Observation Duty. Dawno nie nagrywałem I am on Observation Duty, dlatego stwierdziłem, że to jest ten czas. Co prawda wiem, że miałem też problemy z tym uniwerkiem całym, ale zobaczymy. Może tym razem, to może ten run się powiedzie. Teraz jeszcze w podobną gierkę ostatnio grałem w ten Exit osiem. Też muszę dograć końcóweczkę, bo tam anomalia wyglądała jak <laughs> koniec gry i troszkę mi się pomyliło. Ale tylko tak ciut ciut. Dobra, to jest pomieszczenie numer uno. To jest pomieszczenie numer dos. Tres. Cuatro, cinco i laboratorium, ok. Tu się nic, a nic nie powinno raczej dziać. Dobra. Po kolei. Tu mi wszystko pasuje. Tu też nie mam się za bardzo do czego przyczepić. Natomiast tutaj chyba coś leżało na tym stole, ale nie jestem pewien. Don't blink. Blink and you're dead. Don't blink. No tu jest wszystko gites. Komp stoi. Wszystkie baniaczki i inne przyrządy laboratoryjne leżą w miejscu. Się nie ruszają. Tutaj też jest spoko. Auditorium dobrze. Obrazy się nie zmieniły. Tu ostatnio ten mięśniak nas zarąbał. Dziadyga. Trzeba... W sumie to nie wiem, jak, jak się przed nim obronić jeszcze. Jak się trafi drugi raz, to po prostu chyba znowu zdechniemy. Ale zobaczymy. Coś słyszałem. Nie wiem, czy w grze, czy poza nią. Jest już dosyć późno, jak nagrywam i troszkę sram po gaciach. Szczególnie, że moje koty dzisiaj mają jakieś A D H D. Straszne A D H D. Dobrze, tu się nic nie dzieje. Tu jest noga. Za sałatą.
Please stand by. Grazie. I no słyszę jakieś pochrapywania? To niedobrze. Niedobrze, niedobrze. Bardzo niedobrze. Okej. Zepsuł się. Nie są tanie rzeczy. Puchary na miejscu. Obrazy niezmiennie. Tu jest mega dużo szczegółów. Ja nawet nie zwracam uwagi na te wszystkie pierdoły, które leżą na tych ławkach, bo tego jest za dużo po prostu. Za dużo. O, tu się coś dzieje. Distortion. Library. Tak by to wychodziło. Delikatnie się tak obraz przesuwał. A czy coś oprócz tego? Chyba nie. Zegar jakby działa. Dobrze. Trup. W szafie. Tam coś chyba nie poszło, poszło nie tak ze światłami. Ta lodówka aż tak to oświetla? Mi się wydaje mi się, że tam było lekko przyciemnione. A gdybym wziął lights, lobby? Nie. No dobra. W sensie jakby kłócił się nie będę, bo pewności też nie ma. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Wszystko się chyba zgadza. Teraz lights w lobby. Dobra. Troszkę spóźnione, ale niech ci będzie. W sumie czemu nie? Mi to nic nie szkodzi.
Hmm. Hmm, hmm, hmm. Don't blink. Dobrze. Tutaj. No kurczę, wszystko mamy. W labo. Też chyba wszystko jest ok. Pamiętajcie, jeżeli dostrzeżecie coś, czego nie dostrzegę, dajcie znać. Wspólnie dojdziemy prawdy. Nie czy nie? Mm, hmm, hmm, hmm. Okej. Tu tych ławek nie było chyba. Tak mi się wydaje. Hmm? Dobrze mi się wydaje. Jakieś dokumenciki. Riki, tiki, dokumenciki. O, hmm, hmm. Nawet jakby się coś przesunęło, to ja nie jestem w stanie tego dojrzeć. Jest za dużo. Takie większe zmiany. Jeszcze tak. Ale tych mniejszych niestety już nie jestem w stanie ogarnąć. Okej. Czy tu znowu jest coś nie tak z kamerą? Nie, chyba nie. Zdawało mi się. Dobra. Gicior. Tu też. Policzmy pomieszczenia. Tu nie było kwiatka. Raz. Dwa. Dwa. Kontynuując. Trzy. Cztery.
Pięć. Mm-hmm, i sześć. I wszystko się zgadza. To zawsze tu miałeś na biurku, czy to ci się pojawiło jakoś dość niedawno? Chyba miał. Dobrze. Nie będę oceniał. Siedzenia są poskładane. Tu jest wszystko git. Godzina druga. Ulala. Trzeba się spiąć w sobie. A coś mi nie pasuje. Albo ta ławka, albo ta ławka, albo tu była ławka. Coś takiego. Dobrze, wiem, że dużo anomalii. Dajcie żyć. Hmm. Lights w labie. Jeszcze gdzieś coś musi być. Jak jest za dużo anomalii, to to się wyświetla chyba przy trzech czy przy czterech. A potem już wywala. Nie chcemy, żeby tak się stało. Oj, nie chcemy. Nie chcemy wywalenia gry. Dobrze. Wiecie, co jest przerąbane, że ja naprawdę nie wiem, co mnie czego... Oj, oj, oj. Eee... Ghost? Lobby? Cokolwiek? Zgłoś go jakoś? Co to za...
Zgłoś go. On ma cztery ślepia. Okej. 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 Spotkaliśmy dyrektorka, dobra. O, ciary przeszły. Cia, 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 ciary. Panika Gaming się troszkę włączyła. Ale już się uspokajam. Przynajmniej się staram. Nie wiedziałem, jako co go zgłosić. <laughs> To było najgorsze. Drzwi są ok. Dobrze. Tutaj obrazy się nie zmieniły. Ktoś nabarzgrał coś na tablicy. Dwa głębokie wdechy. Uff. Uff. Okej. Leci dyrektorek, no. Dobrze, tu mamy wszystko. E, tam jest dziwnie ciemno. To chyba tak było cały czas. Całkiem możliwe, że tak było cały czas, no. Okej. O, duch do mnie macha. Siemano, duch. Ghost w classroom. Dobrze. Druga pięćdziesiąt cztery. A raz, dwa, trzy, cztery. Poważnie nie, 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 nie wykryło nic tu. Pięć. Nie wiem, czy szkielet inaczej nie stoi. I sześć. No dobrze. Obrazy się nie pozmieniały.
Panie. Te drzwi zawsze były uchylone, tak delikatnie. Zaraz się przekonamy. Były. Po prostu. Okej. Okay. O, coś było z posągiem nie tak. Dobra. Tu jest komputer. Nie było tu komputera na sto procent. Let's go. Czy te słoje tu tak były nawalone? Chyba tak. Powiedzmy, że tak. Dobrze. Auditorium. Hogwarty. Wszystko się zgadza. Hmm. O, jest ziomek. Hello, ziomuś. What up? Dobra. Poziomku. Zegar się zgadza. Nie widzę nic podejrzanego. Szkielecik, nie ruszyłeś się. Okej. No dobra. Trzeba zobaczyć, czy wszystkie te działają kamery.
Niby powinny. Aj, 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 aj. Przecież nic nie widziałem. Come on. Co tam było? W audytorium dodatkowy obiekt. Tych tam obiektów jest tam ciul. Kamera malfunction. Tak myślałem, że kamera nie działa. I object movement w labie. No dobra, moi drodzy. Eee, jeżeli odcinek wam się podobał, dajcie suba, komentarz, łapkę w górę, co tamkolwiek chcecie. Z tej strony był SERQ. Troszkę pomęczymy ten uniwerek. Tak, tak mi się wydaje. Mm, a na razie to tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Papatki!